W tegorocznym plebiscycie Młodzieżowe Słowo Roku dwa tysiące dwudziestego kapituła P W N postanowiła nie wyłaniać zwycięskiego słowa. Słowa, które znalazły się na pięciu pierwszych miejscach, okazały się być sprzeczne z regulaminem plebiscytu, między innymi z powodu odnoszenia się do konkretnych osób. Całe szczęście organizatorzy byli na tyle mili, że uchylili nam rąbka tajemnicy, jakie to pięć słów zdobyło największą ilość głosów. Pozostałe pięć, które znalazły się na dzisiejszej liście, to między innymi słowa wyróżnione i słowa dostrzeżone przez jurorów, jednak bez konkretnego miejsca. Zapraszam Was na listę dziesięciu najbardziej młodzieżowych słów dwa tysiące dwudziestego roku. Numer dziesięć. Jednym z najczęściej zgłaszanych słów w tym roku był tak zwany sus, a właściwie sas, gdyż jest to nic innego jak skrót od angielskiego słowa suspicious, czyli podejrzany. Określenie pochodzi od popularnej gry Among Us, w której gracze muszą uważać, z kim trzymają, gdyż w załodze mogą czaić się zdrajcy. Na przykład nie wiem, czy ci zaufać, jesteś sus. Numer dziewięć. Oczywiście w plebiscycie nie mogło zabraknąć odniesień do obecnej sytuacji na świecie. Jednymi z popularniejszych słów okazały się między innymi covidiota, czyli osoba podważająca istnienie zagrożenia, oraz corona party, czyli impreza w czasie pandemii, wydarzenie organizowane przez covidiotów dla innych covidiotów. Numer osiem. Inne fajne słowo, jakie wyewoluowało w związku z warunkami, z jakimi przyszło nam się zmierzyć, to zdalka, czyli nic innego jak zdalna praca lub nauka przy komputerze w domu. Numer siedem. Oryginalnym słowem bez wątpienia jest w tym roku oro, pochodzące od czasownika orać, oznaczające w slangu rzeź, masakrę czy zadymę. Także zamiast mówić, ale zaorałem na sprawdzianie w szkole, równie dobrze możecie powiedzieć, zrobiłem totalne oro. Numer sześć. Mimo że kapituła nie wybrała w tym roku zwycięskiego młodzieżowego słowa, za najciekawszy neologizm roku uznała rzeczownik to zależyzm. Słowo rozpropagowane podobno przez kanał Wojna Idei. To zależyzm to postawa światopoglądowa polegająca na tym, że nic nie jest takie, jakie się wydaje. Osoby wyznające to zależyzm kierują się zasadą, aby nie rozwiązywać problemów bez ich wcześniejszego omówienia czy rozpatrzenia wszystkich potencjalnych rozwiązań. Miejsce piąte. Okej, czas wkroczyć do zakazanej strefy. Na pięciostopniowe podium słów, które być może nie wygrały oficjalnie, bo, bo to złe słowa były, ale z pewnością wygrały głosami publiczności. Na piątym miejscu znalazło się słowo, a w zasadzie całe hasło, symbolizowane najczęściej za pomocą ośmiu gwiazdek, oznaczające, lekko mówiąc, dezaprobatę dla działań partii rządzącej. Z wiadomych przyczyn nie mogę wypowiedzieć go na głos, ale z pewnością wszyscy wiedzą, o co chodzi. Miejsce czwarte. Czwarte miejsce zajęło kolejne hasło znane z ulicznych demonstracji. Jedenastoliterowe słowo zaczynające się na literę W, skierowane oczywiście do PiSu, w wersji familijnej oznaczające mniej więcej wynocha za drzwi.
Nie, żebym się nie zgadzał, ale uważam, że zgłaszanie takiego słowa w konkursie to już trochę przesada. Miejsce trzecie. Szacunek dla P W N-u, że nie ukryło tego słowa, poniekąd go obrażającego, i podeszło do niego z dystansem, a nawet zaciekawieniem. Otóż trzecim najczęściej zgłaszanym słowem w konkursie było spewuenić. Czasownik pochodzący od nazwy organizatora, P W N, o ironio wyrażający sprzeciw wobec decyzji o nieuznaniu niektórych słów, czym rzekomo zrujnowano cały plebiscyt. Spewuenić to zatem nic innego jak zepsuć, zniszczyć coś. Przykład użycia? O panie, kto panu tak spewuenił? Miejsce drugie. A wszystko zaczęło się od tego słowa. Julka, które kapituła zdyskwalifikowała jeszcze długo przed ogłoszeniem wyników. Julka okazała się drugim najpopularniejszym słowem w plebiscycie. Julka to nie imię, a styl życia. Według słownika slangu miejski kropka p l Julka to szydercze określenie dziewczyny o lewicowych poglądach, uzależnionej od Twittera, K-popu, regularnie stającej w obronie osób uciśnionych, przeżywającej dyskusje bardzo emocjonalnie. Miejsce pierwsze. Bezkompromisowym, acz nieoficjalnym zwycięzcą Młodzieżowego Słowa Roku został Jacek Sasin, a właściwie słowo powstałe od jego nazwiska Sasinić. Jak zapewne wiecie, Sasin, polityk PiSu, zasłynął z wydania siedemdziesięciu milionów złotych na wybory, które się nie odbyły, czego internauci nie mogą mu darować. W efekcie Sasinić stało się synonimem bezsensownego wydawania pieniędzy lub ogólnie podejmowania nieudolnych działań, często poprzedzonych zapewnieniami o sukcesie. Memów na temat Sasina nie sposób zliczyć. Sam Sasin stał się wręcz jednostką monetarną, dzielącą się właśnie na siedemdziesiąt milionów złotych, z czego w swoim poście zadrwił nawet InPost. W internecie funkcjonuje kalkulator Sasina, krąży również wzór fikcyjnego banknotu jednosasinowego, który dla śmiechu możecie wydrukować sobie sami w domu i powiesić na choince. Jakby co, link zamieszczam w opisie. Okej, i tym wieszanym, jak czarownice z salem akcentem, kończymy dzisiejszy odcinek. Jeśli przegapiliście młodzieżowe słowa roku z poprzednich lat, o nich również nagrałem odcinki, więc zapraszam. Jak również na moje inne kanały Chiński Express z gadżetami, czy Polish Sausage z animacjami, a także stronę kupowałbym kropka p l, na której gromadzę najfajniejsze rzeczy z internetu. Tymczasem ja się z wami żegnam, do usłyszenia już w kolejnym odcinku na Planecie Faktów. Cześć!